Artur Mazur, klatka po klatce, już sobota XTB KSW Epic, ze mną Rafał Haratyk, bohater turnieju w wadze półciężkiej. Witaj, Rafał.
Witam, witam wszystkich.
Turniej, cztery osoby w tym turnieju, czterech zawodników. No i moje pierwsze pytanie brzmi, jak zobaczyłeś wyniki losowania, to byłeś szczęśliwy? Nie robiło ci to żadnej różnicy, a może odpowiedź C, byłeś zawiedziony?
Nie no, wiesz co, ja czułem, że będzie taki wynik, bo wiele osób pisało o tym, że chcieliby takie zestawienie, a będąc rozstawieni, wiesz, w walkach półfinałowych osobnych, fani nie dostaliby tego, duże prawdopodobieństwo, żeby nie dostali tego zestawienia, tak? <clears throat> Przepraszam, także w sumie nie byłem jakoś bardzo zdziwiony. No oczywiście dla naszego managementu to nie było jakoś bardzo na rękę, ale tak jak to Mateusz Borek wczoraj stwierdził, lud zdecydował, więc niech się dzieje.
Ale zdecydowała organizacja KSW, jeśli chodzi o zasady. Zasady, które są bardzo szeroko komentowane i zasady, które, tak, trzeba to powiedzieć, otwierają bardzo duże pole do kontrowersji. Czy ty tak uważasz, czy nie?
Nie no, ja myślę, że musieli jakoś to rozwiązać, żeby po prostu zawodnicy nie wychodzili przemęczeni do finału, więc ja rozumiem te dwie rundy, a w przypadku remisu też musieli jakoś z tego wyjść, żeby wtedy nie było kontrowersji, więc z góry powiedzieli, pierwsza runda się bardziej liczy, nie? Więc
Niezły z ciebie dyplomat.
i wydaje mi się, że to też jest ukłon w stronę kibiców, żeby widzieli od początku akcję w tych walkach, a nie zamulanie.
A co jeśli na przykład jeden z zawodników przegra pierwszą rundę, w drugiej pójdzie piecem, wygra bardziej w przekonujący sposób 10-9 tę rundę, zostawi zupełnie inne wrażenie na kibicach, ale do finału nie wejdzie?
No może tak być, no albo zrobi bardzo dużą różnicę 10-8 i wtedy wygra, nie?
Ale doskonale wiemy, że runda 10-9 to nie jest taka sama zawsze i tu jest właśnie to pole do kontrowersji.
No tak, no to już trzeba jakiś knockdown posadzić, żeby 10-8 dostać, nie?
Ale ktoś taki jak ty w tych pięściach ma takie kowadełka, które posyłają przeciwników na deski.
Czasem się zdarzy, szczególnie jak tych kilogramów jest więcej, to i ten cios jest mocniejszy.
Pokazałeś sporą część siebie w materiale Droga do XTB KSW Epic. Gdzie jest większa adrenalina? W klatce KSW czy na podziale, jak to się mówi u was w żargonie strażackim?
To jest też trochę inna specyfika, wiesz, bo jeśli jedziesz do jakiejś naprawdę trudnej akcji, wiadomo, że ta adrenalina jest, ale nie masz czasu na przygotowanie. Przyjeżdżasz i jakby to robisz, jak my to mówimy fachowo, rozpoznanie bojem, nie? Więc na bieżąco podejmujesz decyzje i ten, a tutaj jednak wiesz, to oczekiwanie, to ważenie, gdzieś tam te myśli się pojawiają, nie? Jak ta walkę sobie poukładać, układanie taktyki. Także to jest trochę inaczej, na pewno pod tym względem, a adrenalina na niektórych akcjach myślę, że może być podobna jak w klatce.
A czy ty pracujesz albo kiedykolwiek pracowałeś z psychologiem? Pytam, ponieważ mój brat jest zawodowym strażakiem. No ja wiem, z czym to się je. To nie jest taka prosta sprawa.
Kurczę, nie miałem okazji i nie miałem chyba takiej potrzeby.
Ja mam psychologa na górze, jak coś to podaję się, wiesz, modlę się i załatwiam sprawę z szefem na górze.
A były takie akcje w twojej karierze strażaka zawodowego, które siedziały w tobie no naprawdę długimi miesiącami? Bo ja wiem, że nie jest tak łatwo zostawić tę pracę w budynku, rozumiesz, żeby jej nie zabrać do domu.
Nie no, myślę, że się zdarzają, szczególnie jakieś martwe osoby. To gdzieś tam jakiś czas siedzi, ale ogólnie, wiesz, jakbym teraz miał ci nagle wziąć, przypominać, to musiałbym się dłużej zastanowić, nie? Ale wiadomo, że po jakiejś takiej akcji z jakimiś takimi martwymi osobami, to jakiś czas siedzi w głowie, ale ogólnie, wiesz, albo spalonymi, nie? To jest niefajny widok. No ale no niestety taka robota, nie?
Taka robota, ale myślę, że to jest też robota, która bardzo hartuje charakter i pewnie w pewnych sytuacjach może pomóc też w klatce. Jak to mówią, co cię nie zabije, to cię wzmocni.
No myślę, że tak, no, że jakoś to wpływa na siebie, nie? Także, że jak to mnie nie rusza, no to wiesz, tutaj de facto moja żona się zawsze bardziej stresuje, wiesz, na walkach, nie? Wiadomo, nie? Ale tak naprawdę, kurde, większe ryzyko jednak jest w straży, nie? Jeszcze jakaś akcja, nie wiem, jakaś butla ci wybuchnie, jakiś, wiesz, rozgorzenie, pożar, nie wiem, na drodze nawet jest jakaś akcja, wypadek. Nieraz się zdarzało, że jakiś strażaków potrąciło auto, więc no, trzeba mieć też oczy dookoła głowy i jakby to ryzyko jest nawet większe, więc gdzieś sobie to, wiesz, w głowie mogę poukładać tą walkę, mówię, kurczę, tu sędzia, lekarze, wszyscy na miejscu, nie ma się czego bać. Najwyżej będzie parę siniaków, ewentualnie ręka złamana czy coś.
A zastanawiałeś się w ogóle, czy brać udział w tym turnieju? Czy jak przyszła propozycja, to była chwila zastanowy, bo jednak te reguły są specyficzne. Chyba nigdy nie brałeś udziału w turnieju, gdzie być może stoczysz dwa pojedynki jednego wieczoru. Chyba że nieoficjalnie, tego nie wiem.
Tak, przez chwilę się zastanawiałem, przez chwilę mi się to nie podobało, ale później po głębszej chwili przemyślenia, gdzieś tam analizy, mówię, kurczę, przecież człowiek się wychował na Pride'zie, na tych wszystkich, w tamtych starych eventach. To było na porządku dziennym, mówię, 20, nie wiem, prawie 25 walk mam zrobionych w sposób standardowy. Mówię, dawaj, robimy to. <laughs> Nie, wiesz co, naprawdę takie pozytywne emocje temu towarzyszyły. Na początku tak trochę sceptycznie do tego podeszłem, ale później pozytywne emocje i mówię, fajnie, czemu by nie spróbować, nie?
Podczas ceremonii ważenia stojący tutaj Marcin Wójcik wymienił kilka zdań z tobą. Wiesz, że kibice lubią usłyszeć to, czego się nie da usłyszeć, więc o czym sobie tak rozmawialiście? Bo to faktycznie była wymiana zdań.
No w sumie ja ją rozpocząłem, ale czy ja wiem, to zostanie już między nami.
Nic, zero? Pełna konspiracja?
Nic negatywnego. <laughs>
Jak się będzie...
Nie czuję żadnych, wiesz, złych emocji do Marcina. No, jutro będę je musiał jakoś sobie wykrzesać, no ale dzisiaj nie.
Ale właśnie do niego to trudno czuć jakieś negatywne emocje, <laughs> przyznaj szczerze.
No, ale bardzo, wiesz, to spokojny, fajny, poukładany chłop, także no, Co, na siłę jakoś się rozpędzać i robić jakieś... No ja nie jestem z tych zawodników, żeby jakiś trash talk robili, czy szarpali się na ważeniu. Ja jutro się będę szarpał z nim.
Na to akurat liczymy. A i ostatnie pytanie. Ile emocji kosztował cię pojedynek Adriana Dudka, twojego sparring partnera, który zostawił serce w Libercu, ale przegrał z Dominikiem Humburgerem po niesamowitym boju?
No wiesz co, według mnie na to, co mógł, to się pokazał całkiem nieźle. Kurde, no czułem to, że może mieć ciężko z Humburgerem, ale gdzieś tam z tyłu liczyłem, że gdzieś to, wiesz, robienie wagi Humburgera, co nie zrobił wagi, że gdzieś odbierze mu siły, ale no niestety w drugiej rundzie już wyszło na to, że jednak naszemu Bananowi troszkę bardziej pompka siadła i gdzieś tam już później go zaczął trawiać, nie? No, także szkoda, ale wiesz, Banan de facto nic nie traci na tym pojedynku, bo wszedł dużo mocniej, w dużo bardziej faworyzowanego przeciwnika na swoim terenie i w ogóle tak z biegu wziął tą walkę i w sumie
Nie przestraszył się tego, że rywal przestrzelił wagę.
no, także wiesz, on jest typem wojownika, mówi, bierze co jest, nie? Także dla niego szacunek za to, no wiadomo, teraz jakaś walka na odbudowanie i dalej będzie się piął w rankingu.
Nie wiem, czego ci życzyć przed sobotnim wieczorem, to życzę ci tylko tego, żebyś pokazał takie same serducho jak Adrian Dudek w klatce.
O, dziękuję bardzo. I żeby wyjść bez kontuzji.
Dzięki i powodzenia.
I przeciwnik również.
Oczywiście.
<laughs> Dzięki piękne.
Dzięki. Dobra.